Koniec, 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 koniec. Serdecznie zapraszamy na Dzień z Teatrem, który się odbył w naszej szkole dzisiaj. Powiedz na temat teatru. Gdzie powstał może? W Starożytnej Grecji. Dobrze, a y, czy wiecie może w naszej szkole y, funkcjonuje teatr? Tak, ja. A, o, bardzo dobrze. Czy wiecie, jaki dzisiaj jest dzień?
Yy, ja wiem, yy, Dzisiaj jest wielki dzień.
Czwartek.
Chcę pozdrowić mamę, tatę, babcię.
Może ulubiony aktor?
Kuba. Kuba.
Kuba?
Dobruchowski. Ale co Kuba? Majtki! Ty, ja jestem w kamerze, to jest ukryta kamera.
Możesz, może chcesz kogoś pozdrowić?
Nie?
Jedyna taka okazja.
Ciebie.
O, dziękuję. Dziękujemy bardzo za wywiadu.
Wpadniesz na noc?
Matematyka jest prowadzona przez panią profesor Binias, z którą osobiście biegam codziennie wieczorem. Kupiłem jej nawet dres z nazwiskiem Wawrzyn i adidasy rozmiar trzydzieści jeden. Ogólnie kocham panią Binias. Jest dla mnie wszystkim. Jeżeli ją zobaczysz, to powiedz jej, że nie wrócę do domu na święta. Ale że jest dla mnie wszystkim. Beatko, to, to dla ciebie, kocham cię.
Nie, ja przyniosę, bo tego nic.
A wiesz, co dzisiaj jest? Mówi coś ta data, dwudziesty siódmy. Czy mamy w naszej szkole teatr? Dlaczego do niego nie chodzisz? Co robisz w wolnym czasie?
Chodzę z kolegami, no mamy takie kawałek pola, no i jest kupa roboty przy tym.
A to kiedy się uczysz w ogóle?
Nie mam czasu.
To co robisz w tej szkole?
Chodzę, bo tu ciepło.
Wiesz, gdzie powstał teatr? W Głownie. Dalej jakieś pudełko.
Będę w telewizji!
Nie masz takiego czegoś, że mógłbyś występować na scenie?
Mam takie coś.
Dlaczego nie, przystąp, nie, nie wstąpisz na
Bo czasu nie mam, kury muszę wyprowadzać, świnie trzeba paść.
A no chyba, że tak. Wartości jakieś, które y, są dla ciebie najważniejsze.
To wartości?
Trzeba
Pi- <laughs> Pieniądze, zarobić na chleb i żyć, synu, chodź, powiedz to pani.
Nie, to już nie, nie jestem fotogeniczny.
Jaki jest dzisiaj dzień?
A wspaniały, mam klasówkę z geografii.
No tak. Co już na temat teatru, Igorek?
Nic.
Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nie była, skończysz wreszcie. A dalej nie pamiętam. Dlaczego nie chodzę do teatru?
No bo nie wiesz, że masz tyle zajęć.
Moje życie emocjonalne jest rozchwiane.
Chcieliśmy pozdrowić panią profesor Binias Beatę. Bardzo ją lubimy. Pamiętamy, pani profesor, pamiętamy, pozdrawiamy o trzeciej B.
Żeby nie było.
Ola! Co ty wiesz o życiu? Idź! Ola, jestem osobą publiczną, zostaw moje lica!
Cały świat gra jakąś rolę. Autor Szekspir.
Witamy serdecznie Państwa na Międzynarodowym Dniu Teatru, który chcieliśmy uczcić naszym happeningiem oraz przybliżyć historię naszego kółka teatralnego, który działa w naszej szkole. Kółko teatralne nasze rozpoczęło działalność w dwa tysiące drugim roku. Była to grupa nieformalna, zrzeszała głównie młodzież gimnazjalną. Spotykaliśmy się na niej w miarę potrzeb i jednymi z głównych przedstawień, które zaprezentowaliśmy, to było W noc Bożego Narodzenia oraz W świecie ballad Mickiewicza na wesoło. Działalność taką główną rozpoczęliśmy dwudziestego trzeciego września dwa tysiące piątego roku i od tego czasu zaczęliśmy się spotykać regularnie w piątki o godzinie siedemnastej i naszemu teatrowi nadaliśmy tytuł, nazwę Eureka. Dzięki naszemu kółku znaleźliśmy również wiele dobrego, czas na wspólne spotkania, pomysł na efektywne bycie razem, dobrą zabawę, twórcze działanie. Nauczyliśmy się pięknie i poprawnie mówić po polsku, yy, a Możliwość kreowania własnego ja, wyzbycie się złej energii, wyluzowanie się i odstresowanie się, wyleczenie się z kompleksów, zdobycie wiary w siebie, nabycie pozytywnej pewności siebie.
Najważniejsze to jest chyba wyzbycie się złej energii. Powiem wam. Tak się
Wystawiliśmy w dwa tysiące piątym roku część artystyczną z okazji obchodów Piątego Dnia Papieskiego, część artystyczną w Domu Pomocy Społecznej w Głownie z okazji nadania imienia Jana Pawła drugiego, szkolne przedstawienie z okazji Światowego Dnia Walki z AIDS w dwa tysiące piątym roku również, wystawienie fragmentu lektury szkolnej w Miejskim Ośrodku Kultury w Głownie, wystawiliśmy Kameleona, wystawiliśmy sztukę Karola Wojtyły w pierwszą rocznicę jego śmierci w dwa tysiące szóstym roku. Tradycją stało się również wystawianie baśni dla przedszkoli w Miejskim Ośrodku Kultury. Wystawiliśmy już Kopciuszka, Królewnę Śnieżkę, a to, co jest w tym roku zaplanowane, jest jeszcze niespodzianką. Działamy z Akademickim Ośrodkiem Inicjatyw Artystycznych w Łodzi. Zaproszeni do naszej szkoły, zaprosiliśmy do naszej szkoły przedstawienie, szkoły, do naszej szkoły przedstawienie Latająca ryba albo Po co to wszystko. Wyjechaliśmy do Akademickiego Ośrodka Inicjatyw Artystycznych w Łodzi na następny spektakl z tego cyklu pięciu lekcji teatralnych. Nawiązaliśmy kontakt z profesorem Aleksandrem, Aleksandrem Węczakiem, wykładowcą Państwowej Wyższej Szkoły Filmowej, Teatralnej i Telewizyjnej imienia Leona Schillera w Łodzi w celu wyjazdu do filmówki na zajęcia prowadzone przez profesora, a także przyjazdu profesora ze studentami do naszej szkoły i poprowadzenie przez pana Aleksandra warsztatów z grupą teatralną. Ja nazywam się Gosia Krzyżewska, jestem w kółku od początku jego trwania. To, co kółko mi dało, to na pewno to spędzanie wolnego czasu bardzo aktywnie i te kółka, które są raz w tygodniu, nawet częściej, wcale nie, nie przeszkadzają mi w nauce, że na przykład nie mogę się uczyć albo coś w tym rodzaju. Więc same pozytywne.
Ja nazywam się Żaneta Kierus, jestem w kółku od trzech lat już.
Nazywam się Edyta Lubaszewska. Myślę, że najbardziej zapadła mi w pamięć postać, którą grałam, Tadeusza Kościuszki.
Ja jestem Agata Jóźwiak. Powiem wam, że gdyby nie kółko, to nie wiem, co by się teraz ze mną działo. Naprawdę.
Także e, na pewno zmieniła się.
Ja jestem Weronika Fabijańczyk.
Ja jestem taki, powiem wam, że e, nie było ze mną za ciekawie. Towarzystwo też nie było, że tak powiem, no dobra, nieważne, e, ale powiem wam, że dzięki kółku wszystko się zmieniło na lepsze, można się wyzbyć złej energii, dzięki graniu złych postaci, których, no, wiadomo, że jest prawda, mężczyzna, no, dobrze. Dalej.
Ja jestem Weronika Pabijańczyk, chodzę na kółko od dwóch lat. No i ostatnio właśnie grałam babcię, dlatego ten strój. To mój mąż.
No ja nazywam się Patrycja Labenda, chodzę do klasy trzeciej, trzeciej B gimnazjum, uczęszczam na zajęcia kółka od dwóch lat. Kiedy to w końcu noc będzie dobra? Zamknie człowiek ojczy w wolnej ojczyźnie? Sił i sposobu nie ma, by naród z niewoli wydobyć. Boże, kiedy ta wolność przybędzie?
Święta miłości kochanej ojczyzny czują cię tylko umysły poczciwe. Dla ciebie zjadłe smakują trucizny, dla ciebie więzy pęta niezelżywe. Kształcisz kalectwo przez szlachetne blizny, gnieździsz w umyśle rozkoszy prawdziwe. Byle cię można wspomóc, byle wspierać, nie żal tych nędzy, nie żal im umierać.
Co? Umierać? Czy ja śnię, czy... Co, co ci się stało? Do kogo ty mówisz? Czemuś się dzisiaj tutaj położył? Czemuś mnie starą zostawił, żeby coś do mnie we śnie mówiło po nocach.
Mówiło? Co mówiło?
Miałam sen. Widziałam ludzi. Szli krzycząc Polska! Polska! Wtem jednego razu chcąc krzyczeć, zapomnieli na ustach wyrazu. Pewni jednak, że Pan Bóg do synów się przyzna, szli dalej krzycząc Boże, Ojczyzna, Ojczyzna! A drugi szedł i wołał, w niebo wznosząc dłonie. Panie daj, niech się czuje w ludzi milionie. Jedno z nimi ukochać, jedno uczuć zdolny. Sam, choć mały, lecz z prawdy zaprzeczyć im wolny. Wtem Bóg nad Mojżeszowym pokazał się krzakiem i rzekł: chcesz ty, jak widzę, być dawnym Polakiem.
Toż to słowa wielkiego poety, który swoimi dziełami drogę do wolności torował. Czyś ty ze Słowackim we śnie rozmawiała?
Nie, nie, to, to jakby ktoś stał nade mną i coś mówił.
Co za dziwna noc. Do mnie też ktoś przyszedł. Mówił coś o kajdanach, o śmierci.
O śmierci? Boże, mo, przypomnij sobie, mo, może któryś z nas wkrótce ma umrzeć.
Nie, nie, to było jakoś tak. Byle cię można wspomóc, byle wspierać. Nie żal żyć w nędzy, nie żal i umierać. Zapal tę świecę. Niech jasność odgoni złe zmory.
Już po północy. A mnie jak, jakaś nadzieja ogarnia. Jakaś otucha we mnie wstępuje. Pewność i lęk razem w sercu goszczą.
No jak flagą strach i radość targają. Czuję, jakby mi lat było. Ale tu w sercu gorzej boli, kłuje. Boże, my Twe polskie dzieci, ocal nas, rzuć kajdany, bo serce pęka, a duszę smutek przyszywa. Od zaborców wyzwól nas, Boże! Połóżmy się, jesteśmy już bardzo zmęczeni.
A co to dziadkowie tu robią? Aha, toż to dziadkowie młode lata wspominają, noce na rozmowach spędzają.
Oj, tobie to zawsze żarty w głowie. Ojej, to już ranek?
Tak, babuniu.
Jejku, późno już.
Nadszedł dzień mojego wesela. A dziadziu czemu nie wstaje?
Ciszej mów. Dziadek bardzo zmęczony. Źle spał w nocy.
Już dawno nie śpię, możecie mówić głośno. Noc, noc była dziwna i ciężka, ale i takie bywają.
O jakich snach, mój dziadku, mówisz?
Nie przejmuj się moimi snami. Tyś młoda i wesoła, ja stary i markotny.
Oj, dzisiaj się dziadziuś rozwesela. Oj, rozweseli. Potańczy, pośpiewa.
Młodość, wolności czy niewoli, zawsze taka sama.
Ale z dziadka poeta. Niedługo, ta dziad... Niedługo dziadka ta dziwna moc w górę uniesie.
Tylko żeby mnie ze sobą zabrał.
Dzień dobry. Widzę, że już wszyscy na nogach. Zaraz śniadanie będzie.
Oj, na nogach, mateczko, na nogach.
To jak zawsze, w beztroskim nastroju.
Troski i kłopoty same, matusiu, przychodzą. Nie trzeba ich wypatrywać. Młodości, tobie nektar żywota natenczas słodki, gdy z innymi dzielę. Serce niebieskie poi wesele, kiedy je razem nić powiąże złota.
Dobrze, żeby ci dzisiaj nic humoru nie popsuło.
Wiesz dobrze, że to czasy wojny. Co rusz słychać, że nowe zakazy, ograniczenia i restrykcje są wprowadzane. Mięso i wędliny sąsiedzi nocą mieli przywieźć. Chleb młynarz przywiezie po południu. Może będzie dobrze.
Byle mi pana młodego nie zabrali. Lepiej pójdę na łąkę po kwiaty, by z nich upleść wianek bogaty.
Śniadania nie jadłaś.
Jadłam, jadłam. Szczęściem się dziś karmi, jak anioł pod niebiosy wzlatuje.